W Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju zorganizowane zostało pierwsze posiedzenie komitetu powołanego 21 czerwca 2022 roku przez Zarząd Województwa Dolnośląskiego wspierającego inicjatywę wpisu młynów papierniczych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Do tej pory były wpisywane pojedyncze obiekty, które Polska zgłaszała, a to jest wystąpienie sieciujące, czyli obiekt z Polski, dwa obiekty z Niemiec, z Czech, z Hiszpanii i z Włoch i Polska jest liderem, więc to jest takie przecieranie szlaków i pierwszy raz robi to instytucja kultury, a nie rząd polski, więc to jest takie trochę odkrywanie tej ścieżki, no ale Dolny Śląsk to jest prekursor wielu ciekawych rozwiązań, więc trzymamy kciuki za dyrektora muzeum, za młyny papiernicze, bo to jest szansa dla całego regionu, wpisanie kolejnego obiektu, ale pierwszego w tej części południowej województwa.
Ten komitet chcielibyśmy, by wspierał nasze działania, chcielibyśmy, by osoby, które zostały powołane do tego komitetu, doradzały nam, ale również w razie potrzeby wspierały w pozyskiwaniach jakichś informacji niezbędnych do realizacji tego projektu, w pozyskiwaniu środków na niezbędne prace remontowe, te, które pomogą, przybliżą właściwie obiekt do wpisu na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
My bardzo wiele nakładów już poczyniliśmy i teraz czynimy kolejne na to, żeby obiekt odzyskał historyczny wygląd, żeby ten obiekt był zabezpieczony, ale też otoczenie. I tutaj jesteśmy w rozmowach też z panem burmistrzem, żeby otoczenie zabezpieczyć. To też wymaga UNESCO. Wspieramy pana dyrektora w Ministerstwie Kultury, gdzie byliśmy w polskim, w saksońskim oraz w czeskim ramię w ramię. Przekonywaliśmy te instytucje, że to jest warte. Ocena jest pozytywna.
Obecnie oprócz młyna papierniczego w Dusznikach Zdroju w projekcie uczestniczy także młyn papierniczy w Wielkich Losinach w Czechach, znajdujący się stosunkowo niedaleko, ale także dwa obiekty z Niemiec, z Homburga, a także z Niederzwenitz i również obiekt z Capellades, a więc z Hiszpanii. Naszymi partnerami są także Włochy, mowa tutaj właśnie o młynie papierniczym z Pesci. Także tak jak widać, jest to szerokie spektrum krajów, które w tym projekcie uczestniczą.
Obecnie papiernia jest w stanie przyjąć około 70-80 tysięcy turystów rocznie, natomiast przypuszczamy, że w chwili wpisu ta liczba może się nawet zwiększyć dwukrotnie, zatem faktycznie trzeba będzie przeprowadzić liczne inwestycje, które pomogą na zwiększenie przepustowości młyna papierniczego. Chcemy po prostu przeprowadzić te niezbędne remonty, które już należało dość dawno temu przeprowadzić. Na przykład remont dachu, na przykład rewitalizacja czerpalni, ale również cały szereg różnych innych kwestii, które są niezbędne. Na przykład teraz od 2 lat remontujemy pawilon wejściowy.
Współpracujemy z wieloma partnerami zagranicznymi. Są to różne kraje, w których obowiązują też różne procedury administracyjne, różne przepisy.
Poza tym jest to też duże wyzwanie od strony merytorycznej. Każdy kraj musi przygotować dokumentację dotyczącą konkretnego młyna papierniczego, ale ponieważ Polska jest liderem tego projektu, to również grono polskich ekspertów, historyków sztuki, architektów zaangażowało się w ten projekt, oczywiście w porozumieniu z Muzeum Papiernictwa, i opracowało dokumentację bardzo wielu europejskich młynów papierniczych, spośród których następnie wybrano te, które uznano za szczególnie wartościowe z punktu widzenia Komitetu UNESCO.
Posiedzenie zakończono jednogłośnym przyjęciem przez członków uchwał, w których podkreślono uznanie dla idei projektu oraz zaapelowano do władz państwowych i samorządowych wszystkich szczebli o stałe wsparcie muzeum w realizowaniu tego ważnego międzynarodowego projektu.